Witajcie. Czy wy widzicie to, co ja? Aż chcę się powiedzieć, witajcie, oto kolejna część Divine Divinity. Otóż po długich bólach, przy ogromnej pomocy kolegi Krzysia, którego tutaj bardzo serdecznie pozdrawiam, a którego usłyszycie jeszcze w tym odcinku, udało mi się w końcu skonfigurować Divine Divinity. Mało tego, udało mi się przenieść save'y. Co prawda z tymi save'ami sytuacja wygląda w ten sposób, że odnalazłem save'a, który jest jakby 3 czy 4 odcinki od momentu, w którym skończyłem swoje Zagrajmy w Divine Divinity. Czyli generalnie jesteśmy bardzo blisko, jako że te odcinki tam trwały po 11-12 minut, prawda? To jest w zasadzie aktualny save. Wrzuciłem go, troszkę tam pogrzebałem w tych plikach, udało mi się go skonfigurować tak, że on mi działa bez problemu. Już zdążyłem nadpisać sobie tego save'a do nowej wersji gry i on też działa, także na pewno wszystko będzie ok. Będzie można ku mojej wielkiej radości kontynuować Zagrajmy w Divine Divinity, bo przyznam się szczerze, że strasznie, strasznie mi tego Zagrajmy brakowało. Uważam, że to jest chyba jedna z najlepszych gier, jakie w ogóle w życiu grałem i nie mogę się już doczekać <clears throat> kręcenia następnych odcinków. Jak to tutaj wygląda? Udało mi się skonfigurować grafikę. Ta gra będzie teraz wyglądała zdecydowanie lepiej, będzie w HD, czyli tak jak ją tutaj teraz widzicie. Mało tego, teraz jak już będę nagrywał odcinki, to nie będą one trwać po 11 minut, tylko będę się starał robić te odcinki po 20, po 30 minut, tak jak to ma miejsce w Zagrajmy w Skyrim. Mam nadzieję, że się cieszycie, bo wiem, że wielu z Was czekało na to, aż zacznę kontynuować Divine Divinity. Ja to się przede wszystkim cieszę nie z tego, że udało mi się skonfigurować całą grę, ale że udało mi się przenieść save'y. No to jest super wiadomość, prawda? Nie trzeba będzie zaczynać gry od początku, czyli niemal zaczniemy od momentu, w którym tą grę skończyliśmy tam na Zagrajmy na 60 którymś bodajże odcinku. To jest cały czas ten sam Barabarasz. Tutaj jesteśmy koło Sir Markhama. Już nie za bardzo pamiętam, co tam się działo, ale zanim zacznę nagrywać kolejne części, to ja sobie tutaj plus minus to ogarnę, w którym to momencie skończyliśmy. Zresztą mogę sobie tutaj mapkę chyba, jak dobrze pamiętam, o właśnie, w którym to momencie skończyliśmy. Spora część gry, jak widzicie, już jest przejściona przeze mnie. I tak, i to jest plus minus właśnie, chyba udało mi się bodajże jeszcze przez te 2-3 odcinki dojść tutaj. Tu bodajże była jakaś wioska i w tym miejscu skończyliśmy. Zagrajmy. No ale jak będę robił odcinki po 30 minut, prawda, no to to jest kwestia jednego odcinka i już złapiemy ten zapis, na którym skończyliśmy dawno, dawno, dawno temu, bo to już prawie chyba 2 lata mija, odkąd wrzuciłem ostatni odcinek Zagrajmy. Także w najbliższym czasie możecie się spodziewać kontynuacji Divine Divinity. Ja się bardzo cieszę, że będę sobie mógł to spokojnie nagrywać. I jeszcze raz dziękuję Krzysiowi za wielką pomoc, bo tak naprawdę to tylko i wyłącznie dzięki niemu udało mi się tutaj wszystko zoptymalizować tak, żeby to wyglądało super. Na sam koniec pokażę Wam, bo Krzysiu też chce zostać zagrajmerem, a czy ma predyspozycję, czy nie, to sami zaraz ocenicie. Bo puszczę Wam fragment, jak sobie tam razem graliśmy. To znaczy graliśmy w dwóch różnych grach, ale byliśmy połączeni na Skype'ie. Ja sobie chodziłem tutaj po mapie, on sobie chodził tam w swojej grze. Grał sobie z narracją. Ostrzegam Was przy okazji wszystkich, jeśli ta jego narracja, dość specyficzna, przeznaczona jest dla osób, którym specjalne wulgaryzmy nie przeszkadzają lub które mają 18 lat. Jeśli nie, jeśli przeszkadzają Wam wulgaryzmy, to właśnie w tym momencie powinniście wyłączyć te filmy. Jeśli nie macie nic przeciwko temu, to zapraszam Was na dalszą część. Posłuchacie przez paręnaście, może 20 minut Krzyśka, jak on sobie w to Divine Divinity gra i sami ocenicie, czy byłby dobrym zagrajmerem. W moim przekonaniu byłby świetny, bardzo specyficzny, ale świetny. Trzymajcie się, do usłyszenia. Zapraszam Was teraz na krótki filmik z gry Krzysia. A z Wami się żegnam. Do zobaczenia przy następnym Zagrajmy. Cześć.
Będziesz mnie tu chamie straszył jeden. Czekaj, co ja miałem tutaj to zdobyć, bo teraz to już sam nie wiem. Zgłupiałem, powiem ci. Jakby pisało na tym waga, no to pewnie bym to mógł wziąć, ale dundane jakieś? Aha, bo tu jest jakieś drzewo. Nie wiem, czy ja to wziąłem, czy nie. George, emerytowany uzdrowiciel, poprosił mnie o dostarczenie rzadkiego zioła. Dudana. Aha, mam to, spoko, mam to zioło dla niego. Będzie jarał, będzie jarał. <laughs> Będzie jarał, będzie jarał. <laughs>
To teraz mu zanieść.
No czekaj, bo tu jest Lejnor. Lejnor, to nie ten typ. To nie ten brzydki typ. A gdzie jest ten grubas ekstretny, ten George cały? Czy jak mu tam? Aha, bo on mnie chyba opierdolił za to, że ja mu wziąłem coś tam z ogrodu. A nie, bo tu jest ten stary głupiec, to tam nie idę w ogóle. Jeszcze mnie dzidą jakąś zabija albo przypierdzieli z jakiegoś czaru, że się przez pół gry nie będę mógł ruszyć.
Idź do tych katakumb w końcu.
<laughs> Czekaj, już spoko, bo zbieram mu zioło, nie? Lecznicze. <coughs> Papieroski wychodzą. Gdzie jest George?
No wychodzą, wychodzą.
George Washington Bush. Aha, tu jest George Washington Bush. Okej, idziemy do George'a Busha. <laughs> Nie no. Mam humor, nie?
No i bardzo dobrze.
Idę, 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 idę.
Jak się gra w Divine Divinity, to się zawsze ma dobry humor.
O, jest George, jest George! Mam przy sobie trochę tych ziół, proszę, możesz je sobie wziąć, kurwa, masz, jaraj ile chcesz. Jeszcze doświadczenie dostałem. Och, na wszystkich bogów, nawet nie wiesz, co to dla mnie znaczy. Ja wiem, co to dla ciebie znaczy, bo jest skopcony cały dzień chodził. Zaraz będziesz ich, kurwa, tu molestował albo torturował psychicznie. Dobra, George'u, to być taki dobry dla mnie. Dostałem doświadczenie w ogóle, fajnie. Luz. Przyjazny, 62. Fajnie, że jesteś przyjazny. To może jakoś, kurwa, jak jesteś taki przyjazny, to może mi coś zrzucisz z ceny za naprawę przedmiotów moich. Co ja tam mam?
Ale ty brzydko mówisz, Krzysiek. Jak ty brzydko mówisz, no.
No co, no Jezus, nie szalej się. Aha, bo moje nagolenniki się w ogóle psują. Naprawa. 40, o tych chamie. Ja chciałem to naprawić, dobra, ja tu jeszcze wrócę. Jak tam moje ten buciki się mają? W ogóle muszę zobaczyć ten ekwipunek. Buty? Jest. A nie, dupa, nie ma. Wiesz co, ja to ręcznie naprawię, bo to dupa to daje. Czekaj, gdzie ta moja umiejętność jest? Umiejętność psucia wszystkiego, co się da. 6, 12, 7, 12. O, przywrócił, nieźle, dobrze jest. Czekaj, co tu jest jeszcze? 1, 1. Ale moją pałę chciałem sobie naprawić. Pałę to musisz mi naprawić, nie ma szans. Tylko nie tą, co mam w spodniach. <laughs>
A co, masz zepsutą?
Nie, z moją pałą wszystko w porządku.
Renatka ci tam uszkodziła, czy coś?
No nie, no. Czasami tam ugryzie mocniej, no ale to wiesz, jak to jest.
No, rozumiem, rozumiem.
Nie będę wnikał w szczegóły. Dobra. Kolego, napraw, że mi to. Bądź taki dobry. Tą pałę chcę naprawić. O, fajnie, naprawiłeś mi, super. Dziękuję ci, dobry kolego. To jeszcze mi naprawisz, kurwa, nagolenniki. Na jaja. <laughs> Bo to niedużo kosztuje, no to... Dobra, wiesz co? Już zaczynam pojmować trochę tą grę. Tak jak człowiek się tak śmieje przy tej grze, to powiem ci.
Prosta, nie?
Czekaj, muszę mojego tajnego zioła se z George'em napić. Znaczy wypalić. Z George'em będę jarał marychę. Przyniosę mu więcej tych krzoków. Będziemy siedzieć w starej piwnicy i jarać zielsko.
Tak, żeby nikt nie widział.
Tak jest. A Lejnora zatłuczemy i go zakopiemy gdzieś tam w tym grobie, co tam go odsłoniłem niedaleko. Dobra, czekaj. Czekaj, już. Co my tu jeszcze mamy do naprawy? Aha, to chciałem sobie naprawić. Ile mi za to weźmiesz za naprawę tego? 30 sztuk złota, o ty chamie jeden. Ale dobra, dobre jest. Buty. Napraw buty. Nie, nie, ja nie chcę ich sprzedać, koleżko, kochany mój ty. Ja chcę te buciki sobie wziąć. Aha, on tu dalej naprawia, spoko, luz. Bo tu mi się podświetla na czerwono ogólnie, co mam zepsute. Albo niezidentyfikowane. No dobra, luz. Naprawił mi wszystko. Teraz ja sobie tu koło George'a zostawię kosteczkę krasnoludów. Albo brzydko powiem, fiutoludów. To jest kostka Horadrimów. Dobra, tutaj sobie będzie leżała, fajnie jest. Ja sobie wracam do katakumb. W razie czego w każdym momencie się wrócę.
No, w końcu do tych katakumb idziesz.
No i dobra, teraz sobie najważniejszy moment zrobię w grze, czyli zapis. I idziemy do katakumb porozwalać te pierdolone złe szkielety. Już zabiłem gula. Wiesz, jakie mam trofea w ogóle? Pochwaliłem ci się?
Nie.
Gul, zabito na poziomie 9. A ja mam który poziom? Czekaj, zaraz sobie zobaczę. Statystyki. A ja mam dopiero 5. poziom.
Wow, brawo.
Wiesz, jak go skopałem mu dupsko? Nie wiedział, gdzie ma spierdalać. <laughs> Zły jestem, zły, lubię być zły. Nie lubię być dobry. A czemu ty sobie w ogóle nie biegniesz? A tu jest Lejnor, siemano. Jak tam? Pewnie... A idę zajebać mu jeszcze trochę tej trawy. Może sam sobie wypalę. Ale nie, bo mało tu ma. Poczekam, aż mu urośnie. Dobra, gdzie ten grób jest, żebym sobie w nim wchodził? Aha, wiem, gdzie on jest. Już wiem, już zaczynam pojmować. A tu był jeszcze jeden taki pedał do zabicia na cmentarzu. Ciekawe, czy mu dał radę. Tylko wiesz co? Ja bym sobie pierwsze może zrobił zapis.
A skąd wiesz, że pedał?
No bo to był pedał.
O.
No, dobra. Aha, tu leży kto? Aha, kamień na grobie.
Here lies the late, unlamented J.
Dobra, czyli teraz tak. Muszę sobie to ogólnie wziąć, zapisać. Jeszcze przed tym wszystkim, co tu się ma wydarzyć. Ciekawe, czy ja mu skopię dupsko. Jak mu skopię dupsko, to znaczy, że zasługuje na miano tego, co zasługuje. A gdzie są te kwiatki? Aha, tu są te kwiatuszki piękne.
Sorry, I can't use that.
Nie pierdoli, no rzucaj te kwiatki tam. Ja żyję! Kto położył kwiaty mojej żony na moim grobie? Ty? Nie szanujesz życia zmarłego? Zaraz umrzesz i zobaczysz, czy ci się to spodoba. O kurwa. Zaczyna się, zaczyna się, zaczyna się. Aj, goni mnie. Kurwa, coś nie ma z nim szans. Najmniejszy.
Walcz z nim, co tam nie masz szans?
No, ale mi dokopał. Leżę tutaj, kurwa, poplamiony, cholera wie.
Zażygany, posrany.
Zażygany, pochlapany jakimś kurwa tanim winem, co żemy z Gregorem pił w piwnicy, paląc przy tym zioło. Nie, nie, nie. Nie, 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 to tak się nie może odbywać. Czy na pewno chcesz czytać? Tak. Tak, na pewno chcesz czytać. Ja go już... <clears throat> Ale może go bym z łuku ściachał, skurwysyna. Czekaj, bo ja tu gdzieś miałem łuk. Miałem tu gdzieś łuk, ale już go nie mam. A dobra, kij z nim, zabiję go przy najbliższej okazji, ja będę miał większy damage. Poczekaj, chuju, policzę się z tobą. Napiszę tu, dom ci nagrobek. Czekaj, czekaj, czekaj. Aha, no zaraz wchodzę do tych katakumb, spokojnie. Tylko ja sobie tu muszę założyć tą. Tu sobie dam na środku taką jeszcze jedną. Nie, nie chcę usuwać notki. Żadnej piły mi tutaj nie podłączaj. Zabić gnoja.
Zabić gnoja później. Z wykrzyknikiem sobie, żebym o tym pamiętał. Albo może dwa. A jeszcze jeden nie zaszkodzi. Dobra, mam tutaj dwie takie fajne. Dobra, włazimy tam. Idę tym szkieletom dupsko skopać.
Idź, idź.
Dobra, idę. Idą, idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą. Albo czepą chłop koło kapusty, aż mu jaja uschły.
Mi się wydaje, Krzysiek, że ty będziesz świetnym zagrajmerem.
Jak sobie słuchawki kupię, to zobaczysz.
O.
Wtedy musisz mnie tam poduczyć trochę.
Pewnie, że cię poduczę.
Dobra, idziemy. Co my tu mamy? Gdzie my tu byliśmy? Dobra, jestem w tych całych zasranych katakumbach. Idę tym szkieletom dupę skopać. Aha, ja tu sobie mogę wejść na to. Dobra, odsłoniemy sobie po kolei tą ładnie tą mapkę tutaj. Tu jest jakiś grobowiec. Kurwa, tylko wiesz co? Ja się obawiam, że znowu tam horda szkieletów na mnie wyleci. Także ja wolę, zanim jeszcze cokolwiek zacznę robić tutaj, wolę sobie to zapisać wcześniej. Dobra.
Co tam zapisać?
Otwieramy.
Oni ci tam nic nie zrobią, ty jesteś za potężny.
Czekaj, czekaj, spokojnie. Jeszcze mogą mi dupko skopać. O, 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 o! Strażnik, strażnik! Kop go, kop go, kop go! O, kurwa, ale się na mnie rzuciły. Ja cię pierdzielę, ale mnie otoczyły, otoczyły mnie, otoczyły mnie. A, aj, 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 aj. Giń, chamie jeden, giń, giń, giń!
I can't use that.
Co kurwa?
Co, już jesteś przeciążony?
O, coś mi się tam popsuło. Ty, jak mi skopali ten w ogóle pancerz.
A, widzisz. A ile ma wytrzymałości ten twój pancerz?
To... No, wytrzymałości to jest marniutko. Jeden miał tylko. Przykro mi, muszę cię wyrzucić. No, kurwa, trudno się mówi. Dobra, włożę to na razie. O, idzie tu jakiś. Idzie, idzie. Chodź tu. Kurwa, chodź tu. Ja ci dam, tu będziesz mnie atakował, ty chamie jeden niewdzięczny. Dobra, czyli w sumie mam chyba dwa grobowce oczyszczone, z tego co mi wiadomo. Muszę się trochę jakiegoś mięsiwa zeżreć, bo tutaj ja sobie to mięsiwo oszczędzam się tutaj w jedzeniu i piciu. No żyj, żyj, będziesz ten silny. Dobra, on tu w ogóle nie ma teraz pancerza. No i teraz co? No i teraz muszę wejść w ekwipunek. Na szczęście dobrze zrobiłem, że nie wyrzuciłem tego pancerza.
No, dobrze, dobrze. A powiedz mi, jak się nazywa twoja postać?
Axel.
Axel?
Tak, Axel. Tak.
Axel Rose?
Axel Rose. Tak se go nazwałem, no i tak se będzie miał do końca swych obsranych dni. Dobra. Wiesz co, na razie mam ten grobowiec jeden otwarty, fajnie jest w sumie. O, tu są jakieś wytrychy, ale gówno mi z tych wytrychów, jak ja z zamkami się nie zajmuję. A tu jest jeszcze jedno, czekaj, a co tu jest, co tu jest? Dawaj to, otwieraj to. Trucizna, no co on kurwa, samobójstwo chce popełnić? Trucizny zbiera? No ale dobra.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. A, ręce cię świerzbią, ty skurwysynku. O, następny rubinek, proszę, proszę. Te rubinki są... A co ty mnie tam, kurwa, macasz tymi strzałami, ty z boku jeden, wstrętny? Chamie. Chamie zboczony, niewyżyty. Dobra, są tu te szkielety. Ciekawe, czy oczyszczę te katakumby wszystkie.
No pewnie, że one są strasznie duże, ale co to tam dla ciebie?
No, dla mnie to, wiesz, nie jest takie jakieś hop siup, no ale przydałoby mi się iść w każdym bądź razie do tego miasta, naprawić tą zbroję, bo za chwilę znowu mi ściachają i gówno mi będę miał sobie... Wiesz co? Upuść piramidkę, teleportnę się szybko, naprawię sobie ten ekwipunek i zaraz, widzisz? I teraz się już tak mojego wiernego kompana George'a, który tam mamy się gdzieś tam w polu. Na burzu, aha, to nie jest ten kurwa typ. No ale czemu on mi już nie chce nic naprawić? Aha, bo mam broń, dobra, spoko. Przyszedł go zaciukać pod wpływem marychy.
<clears throat> Ty, a wyłącz to współdzielenie, jak jest włączone, bo coś mi cię czasami przerywa.
Jeszcze raz.
Wyłącz to współdzielenie, bo coś mi cię czasami przerywa.
Wiesz co, wyłączę sobie kamerę, bo ją kamerę nie będę.
No właśnie.
Szmaragdy i diamenty Luki chciałbym ci dać.
Poproszę, poproszę.
To przyjdź tutaj do Axela, to ci da jednego.
<clears throat> Ale ja chcę od ciebie, no.
Aha, ty nie chcesz od mojego woja. O, ale srom.
<laughs> Czy ty właśnie teraz bąka puściłeś?
Tak, właśnie w tym momencie.
<laughs> Ale to wszystko przez to Divine Divinity, nie? To ono tyle emocji wyzwala.
No, to Axel puszcza bąki, a nie ja.
No, człowiek jak mu się poziomy podnoszą, to tam od razu w jelitach krąży ciśnienie.
Co? Teraz zrobię zapis, bo otwieram następny grobowiec. Nie wiem, co tu się może stać, jak wezmę i otworzę ten grobowiec. Także bierzemy, Axelku, i otwieramy ten grobowiec. Nie trzęść porami, nie trzęść porami. A, nie ma tu nic, dobra, w porządku. O Jezu, ale srom.
Po czym to tak strasznie? Co ci ta mama tam do jedzenia zrobiła?
Nie wiem, kurde, jakieś wyrzutki atomowe.
O kurde, proszę bardzo. Proszę bardzo, używany hełm. No pięknie, mój kurde wojaż znalazł sobie jakiś hełm, muszę to zapisać. Dobra, ciachnął pałą w łeb. Zapisz. Bardzo ładnie, znalazł sobie jakąś tą. Ja teraz będę uczulony w ogóle na wszystko tutaj. Zacznę sobie to robić powolutku. Nie na pośpiech, bo nigdzie mi się tu nie śpieszy. O, tu jest, tu jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A widzisz, bolało? Ja wiem, że boli. Jest następny. O, szkielet mak! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurwa, chodź tu, gadzie jeden wstrętny. No i co, i co? Wypierdki, co? Ze mną chcecie się mierzyć, gnojki wstrętne? Ja was tu wyślę do piekła, wy pomioty piekielne. Tu jest jakiś przedmiot. O, miksturka wytrzymałości. Ona pójdzie na sprzedaż, bo ogólnie miksturki... O, marchewka jest. Dla króliczków, z których później zrobię mięsko. Tu jest w ogóle jakiś grobowiec znowu. Ja to muszę zapisać.
Co ty tak często tam zapisujesz?
No wiesz co, bo ja jestem uczulony strasznie. Ja jestem wyczulonym człowiekiem, można powiedzieć. Mój Axel zaczyna się bać, jak coś wyłazi z grobu. A nie było nic. Gówno to było. A już trząs porami. A już trząs porami. Dobra, teraz tak. Ja sobie ogólnie pójdę tutaj bardziej tą krawędzią mapki. I zobaczymy, co tu jest. O, jest! Szkielet wojownik. Zobaczymy, kurwa, jakiś ciebie wojownik. Chodź tu. Wojownik jak z kozi dupy trąba. Na jednego hita padną. Co to za wojownik? O, tu jest grobowiec, tu jest grobowiec, ta wasza. Jest chlebek, bardzo fajnie. Weźmiemy sobie go, zeżremy sobie go, jak Axel zacznie bąki znowu puszczać. Tu jest jakieś jabłuszko. Jabłuszko to jest bardzo dobre na kaca. To ja będzie miał, jak się opije jakimś porterem, albo jak go będzie suszyło po zielsku, to ten. Dobra, teraz sobie zrobię łyczek piwka. Przed wielką zagładą, która tu może nastąpić.
Pijesz piwko? W realu?
Tak, piję sobie piwko w realu. O, wyszli, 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 o, jest tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, kurwa, chodź tu, chodź tu, ty władco szkieletów, chodź tu, ja cię tu zaraz, kurwa, dojadę, chodź tu, chodź tu, chodź, co, na mnie, gnojki, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, ciach go, ciach go w łeb, ciach go w łeb, ciach go w łeb, ciach go w łeb, ciach go, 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 ciach go i ja tanę, proszę państwa. I tak to się robi, wypierdki jedne. Zbroja skórzana, niezidentyfikowana, haha. I co, wypierdki? Do mnie żeście skakali? Do mnie, wypierdki małe? No, i pozamiatane. I dziękuję. Zapisujemy. Ciach.
No i bardzo dobrze. Wypierdki dostały po kościach, połamałem im kości. Bardzo fajnie. Idziemy sobie dalej. Tu jest jakiś cienki szkielet, który zaraz w pałę dostanie. Może coś mu nabije rozumu. Idzie następny, znowu dostał w pałę, ale mu fajnie czaszka spadła na głowy. A ja tu idę, bo tu jakieś skarby są na mnie czekają. O, wytryszki, wytrychy. Ale to nie takie wytrychy, jak ja robię w tym, w ubikatorze. O, jest szkieletor, ale mu się fajnie świecą oczy na czerwono. Zaraz ci się zaświecą na zielono. Jak to zaraz ze mną marychy. Będziesz moim kurwa sługusem. Będziesz musiał jarać ze mną codziennie marychę. Nie ma tu nic. Tam jest jakiś szkielet, ale jest miksturka. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O to chodziło. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. O, machnął się. O ty gadzie jeden. Zaraz ogólnie będę miał następny level. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Się to zapowiada wszystko, powiem ci, Luki, szczerze. O, papierosek mi się kończy. Ale nawet nie zauważyłem. O, tam jest jeszcze jeden. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, wstrętny szkielecie. Chodź tu, kurwa. Próbujesz mnie strzałami omucić? Ja zaraz ci wsadzę swoją strzałę, nie powiem gdzie. O, dwa hiciory trzeba było, żeby go załatwić. Niegrzeczny szkielecik, niegrzeczny. Ale powiem ci, ci przeciwnicy rozumiem nie grzeszą.
Dobrzy, co?
O. Co? Jeszcze raz.
Dobrzy są, co?
No. Ale nie, no co ty, mój Axel to już się, chłopie, tu wyrabia powoli, chłopie. Już kondycja dobra, chłopie. Jaja twarde jak z metalu. I ogólnie jest fajnie. Już gula ubił, to już jest dobrze. Mała pusta butelka, nie wiem, na co ona jest potrzebna. Tu będą następne szkielety, coś tak czuję. O, 6 sztuk złota, bardzo dobrze. Tam jest jakiś manuskrypt, zaraz go pójdę przeczytać. Ale ja już tam byłem. Ja go chyba czytałem już. Zaraz przeczytamy jakąś ciekawą opowieść o tym, jak Axel złoi im dupę. O, tu coś szkielety ukrywają przede mną, bo widzę, że tu jest zamknięte. O, wy chamy jedne. Tu mieliście 12 złota i żeście nic nie powiedzieli? O, wy gnojki. Mikstura cienia i pomarańcza. Pustej butelki nie biorę, bo tu mi na gówno jest potrzebne. <clears throat> Za przeproszeniem. Mhm. Teraz tak.
Ale ci chodzi albo z tej, albo z tamtej strony.
No, albo z tej, albo z tamtej, żebyś wiedział. O, zawiera jeden przedmiot, ale to... Aha, dobra, robię sobie zapis. I znowu zaczynamy walkę ciężką przed naszym Axelem. I za chwilę wsadzimy im moją... O, ile ich tu jest, o ile ich tu jest, o jany boskie. Oj, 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 zaczynają... A, nie, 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 koledzy. Nie. O, jak mnie łoi! Jak mnie łoi, jak mnie łoi. Łoi mi dupko, łoi mi dupsko. Chodź tu, magu wstrętny.
A, nie, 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 koledzy, nie, nie, tak to się nie skończy. Jakbyście, kurwa, co, do mnie wypierdku? No i dobrze jest. I bardzo dobrze jest. No, zeżrę sobie teraz mięsiwa. O, jeszcze idzie jakiś. Ać ty, co? Z zaskoczenia mnie chciałeś wziąć, ty, kurde, chamie. Dobra, chlebusia sobie zjadłem. Bardzo fajnie, powiem ci, się czuję. No, czuję się na siłach, powiem ci, ja jestem dobry nawet.
Oh, my head hurts. No more magic for now.
<coughs> Kurde, musimy sobie kiedyś zrobić streama, Luki, z tego, z Divine Divinity.
No, pewnie. Szkoda, że nie można w dwójkę grać tutaj, nie?
No, kurde, szkoda, powiem ci, szkoda. Ale ja tak będę sobie patrzył na tego streama i będę 100 razy to komentował, kurde.
No ja ci powiem, że ty byś był dobrym zagrajmerem jednak. Musisz spróbować.
Muszę spróbować swoich sił. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, wiesz co, tu są jeszcze jakieś dwa grobowce, ale one są zamknięte. Ja na razie nie chcę ich ruszać, bo nie wiem, co tam się znajduje, powiem ci szczerze. Na razie mnie to, powiem ci, mało co interesuje. Pójdę sobie tutaj, co tu jest? Jest tu coś? Gówno tu jest. Za przeproszenie. Dobra. Pójdę sobie dołem. Tu jakieś mam grobowce. Aha, muszę sobie zapisać w ogóle, bo miałem uczulenie na te zapisy po prostu. Jak coś zrobię, to od razu to zapisuję, żeby później się z tym już drugi raz nie męczyć. Wiesz co, pójdę sobie bardziej w dół. Tu jest jakiś grobowiec znowu. Otworzyłbym sobie go, ale... O, koledzy są. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, do widzenia. Dzień dobry i do widzenia. Dobra, otwieram ten grobowiec. Otwieram ten grobowiec. Znowu uczulenie. Znowu będzie łojenie skóry i dupy tym szkieletom. Zobaczymy, co tu się stanie. Nie ma tu nic. Aaaa! Kurde. Myślałem, że tu coś ciekawego się będzie działo, ale tu coś na pewno się będzie działo. Ja to czuję. O kurde, waza jakaś tu jest. Coś tam jest. A, gówno tam było. Szkielety mnie wyrolowały. Jednym słowem. O, idzie, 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 chodź tu, chodź tu. Kolego mój kochany. A tu jest jakiś grobowiec i to w ogóle tutaj, no normalnie to nie, no ja się tu zaczynam bać, bo tutaj ogień jest w ogóle, kurde, i to tutaj są takie jakieś, nie wiem, wiesz co, i ja sobie to otworzę w tym momencie i zobaczę, co mnie tu czeka, ale nic mnie tu nie czeka, dobra, luzik. Myślałem, że tam jakieś straszne rzeczy. W ogóle zobaczę, jak mi się odsłania ta mapa. Otwórz sobie dziennik, mój ty kolego. No powiem ci, bardzo ładnie sobie powoli zaczynam mapkę odsłaniać.
No widzisz.
No ja tak sobie też, powiem ci, dokładnie przechodzić wszystko fajnie, żeby mi to ładnie wyglądało później.
Ja ci uwielbiam, uwielbiam coś takiego. No normalnie irytuje mnie to. Jak patrzę na twoje zagrajmy, no to
To co?
To też muszę tak robić jak ty. Bo ja też jestem takim czynnym eksploratorem tutaj powierzchni płaskich.
No, ja sobie dokładnie mapki przechodzę. Zawsze tak w RPG-ach robię. W każdym jednym robię zawsze tak samo.
Ja mam takie już uczulenie.
Dobra, Krzysiu, jako że ja to nagrywałem i pewnie to przetworzę i puszczę na YouTube'a, no to byłobyś miło, żebyś się przywitał z widzami i pozdrowił ich. Bo już będę...
No dobra, pozdrawiam wszystkich widzów YouTube'a i Lukiego.
No i ja tutaj oficjalnie, Krzysiu, jako że wrzucę to na YouTube'a, pragnę Ci podziękować, bo dzięki Tobie udało mi się z powrotem zainstalować na tej siódemce tego Divine Divinity, a co najważniejsze, udało mi się przenieść save'y, także Zagrajmy będzie mogło być kontynuowane prawie od miejsca, w którym skończyliśmy. Prawie, bo tam bodajże jest różnicy parę odcinków, ale to jest nic. No, także wielkie dzięki, Krzychu.
Dobra. Nie ma za co, Luki. Zawsze służę pomocą, jak z czymś sobie będę potrafił poradzić, to zawsze służę pomocą.
No, dzięki wielkie. <clears throat> No, to trzymajcie się, widzowie, papa. To był właśnie Krzysiek, który sami oceńcie, czy on nadaje się na Zagrajmera, czy nie, jak sobie go posłuchacie. Ja nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, że byłby świetny.